Siemano widzowie, udało wytrzymać nam się do drugiego grudnia, czyli drugiego filmu z tej serii, czyli daily filmy jakieś świąteczne. Ten film będzie lekko świąteczny, bo nie mam pomysłu. I właśnie widzicie tu lifehacka, jak on wygląda. Więc potrzebuję wody, kubka. I nie wiem, czy jakiś eksperyment nie przypadkiem. Dobra. I baterii. Mamy wodę. Dobra. Jest woda, że nie było. I pozwolę sobie położyć tutaj, bo nie mam żadnego biurka przygotowanego. I mam dwie baterie. I na tym filmie pokazywało, że trzeba tymi częściami, więc przykładamy z dwóch stron. Hmm, czekajcie, może... Kurde, żeś to widzieli, dobra. Dobra, z jednej strony jest. Wirusie. Mm. Dobra, może przez to, że to nie stoi. Dobra, sprawdź raz tutaj. No. Ewidentnie nie działa. Ewidentnie nie działa, czyli ten lifehack, no... W sumie eksperyment, można powiedzieć, nie działa. Ale do kolejnego filmu jest potrzebna butelka znowu. Ja się trochę stresuję, bo ja w kamerę później sobie całą kamerę zbiję. No na razie tak lekko. I on niby tym mieszał. Dobra, no to zadziała. Sprawdźmy więcej tego. Ej, teraz się boję. I dziura w ścianie, nie? Dobra. A nie zadziałało, czekajcie, może to bliżej zrobię. Może mój błąd, trzeba to szybko odkręcić czy coś. Dobra, jest cała butelka dymu. Ja mam refleks starego dziadka. Może trzeba więcej pomieszać. Dobra, chyba starczy. No. Nie wiem, nic tego pić, ale może wyleję to. Dobra, na kartkę wyleję to. Dobra, dużo wody tym było. Ostatni raz próbujmy to. I teraz napsikamy najwięcej jak się da.
Dobra, jak to nie zadziała, to jest po prostu oszustwo. Potrzepy chwilkę. Dobra. No nie działa to. Czyli to jest scam. Lipka, bo myślałem, że to będzie strzelało, serio. Trzeci lifehack jest świąteczny. I robisz to skarpet. Tylko o. Nie będę pokazywał, ale muszę skarpetę przeciąć na pół. Jest taka stara skarpeta, żeby nie używać tych nowych. I mamy to przeciąć na pół. Czyli to jest skarpeta nowa ze sklepu. Dobra. I teraz mam tu przeciąć. Dobra. A potem mama będzie pytała, gdzie są skarpety. Patus co robi. Dobra. I mamy takie dwie części skarpety. I trzeba coś tu nasypać i widziałem, że nasypała ryż ta baba. Lecz ja ryż im tu marnował. I tu od dołu wpakuję jakieś chusteczki już to zwykłe. One potem zostaną zużyte jak coś. Dobra. Jest chyba git i bierzemy na stację taśmy z wcześniejszego filmu, więc radzę oglądać wszystkie filmy. Dobra, jak mam taśmę, teraz muszę owinąć wokół to. Ona tam zszywała, ale mi się nie chce zszywać. Dobra, mentality, co to w ogóle jest? I to jest koniec. Żartuję. Teraz to tu przywidzę nos taki. Dobra, może nos na końcu. I teraz yy, do tej części kolejnej. Ej, źle zrobiłem to chyba. Nie wiem. Do tej części skleję. Oj, dobra. Ja jestem głupi. Włożę tu jedną chusteczkę taką. I drugą. A druga się nie mieści. I to u góry sklejamy. Ja co ja robię? Ja jestem chory psychicznie typu. Jeszcze do kamery nie pokazuję. Dobra, ja jest taki bongos. To się nie skleiło w ogóle, dobra. Przypominam, pierwsza klasa technikum. Dobra, niech będzie. I teraz o, to powinno być tak. Ja, która może jedną chusteczkę wyjmę, bo ta jedna za dużo jest. Mm.
I to powinno być ogólnie jakoś tak. Teraz to muszę skleić znowu. No niestety tamta taśma zepsuła się, tak? Więc lipa. Dobra, i teraz mam to skleić jakoś tak. Znaczy mam to zszyć. Dobra, i dajmy teraz nosek. Bro! Nie, no to będzie dobre. What? Dobra. Nie poddajemy się, tak? To trzeba... Dobra, i teraz mam taką czerwoną. O. Teraz mam taką czerwoną. I to dajemy teraz na górę. Dobra. Yy. Dobra. Nie wiem, czy to zrobię dobrze, jak tutaj. Ale porównajcie sobie, tak, tak szczerze, porównajcie sobie. Które jest lepsze? No chyba to, tak szczerze. Może nie jest jakoś ładne, a zrobię to sam. Nie wiem, może ja jestem specjalny, ale lifehack tutaj też się nie nadaje. Dobra, ale jak to jest świąteczny film, to trzeba dać świąteczne rzeczy w tle i na sobie też. Dobra, teraz czuję się bardziej specjalny. Mamy taką torbę. I jakaś typiara na TikToku mówi, że całe życie znosisz źle prezenty. I ogólnie, jak zrobimy sobie tak, to jakby no to wszystko widać, nie? Ale baba z TikToka mówi, że jak przełożysz to, kurde, jak to powiedzieć, jak wyjmiesz to i to i przełożysz. Ej, dobra, jestem chory mentalnie, psychicznie. Jak przełożysz to przez to, to przez to, to widzicie w ogóle? U. I teraz na koniec przełożycie jeszcze o to znowu przez to, czyli tutaj i, i to. Kurwa, no ja jestem głupi. To tutaj. To wam wyjdzie.
I coś takiego. Powinno wam wyjść. I jak zrobicie mentalnie tutaj, to może coś tam włóżmy. Dobra, jak macie tu prezenty swoje, to ściśniecie magicznie, tak. U. No to nie widać tego, no to no nie wiem, czy to można zaliczyć. Aha, co jest? A, dobra, to jest taka rzecz tutaj, dobra, jeszcze raz. Jak to ściśniecie, to nic się nie dzieje. O, no jak teraz ściśniecie, to tego nie widać, nie? Taki glitch w Matrixie. Więc no nie wiem, czy to można zaliczyć jako lifehack, może ja jestem społeczny, dziwny, więc to zaliczam.
O.
Yy, no, potrzebuję kartki. Bro, a ja tu moją kartkę zalałem. Dobra, coś z tego będzie w ogóle? To jest całe zalane. Dobra. Ratujmy tu zeszyt. Składacie tą kartkę dużo razy. Raz, o, tylko tak o. Czekaj, bo ja w ogóle to źle zrobiłem już chyba. Dobra, nie będzie tak. Zrobiłem to źle już. I składacie to jakby o tak o chyba. Składacie kolejny raz tak o. No i teraz odrysujecie kapsel. Tak. Ja mam to pokazać. No. Kapsel. I go odrysowujecie. Ja niestety nie mam takiego budżetu na film, więc... Hmm. Więc będę sobie radził inaczej jakoś. Obrysuję to kółko. I drugie kółko pod tym. Dobra, jest też rysowane. I jakby robimy takie rączki jeszcze rysujemy. I rysujemy jeszcze taką czapeczkę w połowie. No wy tego nie widzicie, bo tego nawet ja sobie to widzę. No i teraz to wycinamy. Spróbujmy. To wyciąć w ogóle.
Ej, dobra, to może wyjść. Dobra, otwieramy to. Tak to wygląda. Bro. I czy to wygląda jak bałwanki? Tak szczerze teraz. Czy to wygląda jak bałwany? No jakby je pomalować. Lifehack zaliczony. No i co mogę powiedzieć? Kiedyś prosiliście o Q and A, więc właśnie będzie. Więc zachęcam was do oglądania. I mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli wam się ten film podobał, zostawcie lajka, suba, podbijcie film, wyślijcie go psu, mamie, kotu. I tyle. Widzimy się jutro już i co? siedemnasta trzydzieści codziennie. Chyba. No. Siemano.